Myślałem, że ten rok już nie może być gorszy. Niestety tak się stało. Jak wiecie, miałem planowany wykot samicy. I oto co zostało po młodych. Proszę. Puste gniazdo. A tu już wam opowiem, co się stało. Wczoraj z samego rana, dobrze, że przyszedłem. I samiczka się kociła. Widzę, siedzi w gnieździe, wszystko jest ładnie. Dobra, chyba się koci, zobaczymy, co będzie. Przychodzę za chwilę, tam po 10 minutach. Samica już z boku stoi. Młode były odkryte. No i były już takie chłodnawe. Niektóre już tam dwa chyba się nie ruszały niestety. Ale tamte jeszcze miały jakieś ruchy, przykryłem je. Przyszedłem za jakieś 10-15 minut, żeby sprawdzić, czy się grzeją. No niestety jeszcze gorzej z nimi było, tak więc szybko postanowiłem, że wezmę suszarkę, żeby je odgrzać. Mamy taką specjalną z tatą właśnie suszarkę na odgrzewanie. No i chcąc nie chcąc, no niestety, niby odratowałem kilka sztuk, ogólnie było 8. Kilka sztuk niby odratowałem, tam 4 czy 5 się w miarę ruszały. No niestety włożyłem do gniazda, samica nie chciała ich nakarmić. Strzykawką trochę je dokarmiłem mlekiem rozwodnionym. No i co? Były tu w gnieździe i z tych 5, co tu chyba było, przerzuciłem, no to dwa odpadły i zostały 3 sztuki. No i chcąc nie chcąc znów byłem je odgrzać, bo były 3 sztuki nienakarmione w tym gnieździe, no i nie miały jak tego ciepła zdobyć. No i przerzuciłem je tutaj do tej samiczki. Liczyłem, że prawdopodobnie nic z tego nie będzie, bo samiczka ma 8 sztuk i to tygodniowych tych czarnych. Już teraz nie będziemy do niej zaglądać. No ale dzięki Bogu dzisiaj sprawdzałem, wczoraj już wieczorem, jeden odpadł, ale dwa żyją do pory dzisiejszej. Jest teraz godzina 13. Wczoraj tak koło 8 się kociła tamta. No i do tej pory żyją. Nie dałem im ich praktycznie im żadnej szansy, żeby się dobiły do sutka, bo samica ma około 8 sutków. Młodych jest 8 i mają już tydzień dzisiaj akurat równy, to wczoraj miały 6 dni. No a te młode były kilkugodzinne, no i no chcąc nie chcąc, no wiedziałem, że nic z tego raczej nie będzie. A bardzo mi było szkoda tych młodych, bo miała 8 sztuk i wszystkie były biało-niebieskie by były. Po samcu baranie francuskim niebieskim. No i co, dorzuciłem ją do gniazda tych młodych. Widziałem, że się troszkę odgrzały, nakarmiłem je strzykawką, troszkę pojadły. No i zostawiłem na noc, mówię, co będzie, to będzie, trudno, trzeba zaryzykować. No i dzisiaj wstaję, nie chcę oczywiście w żaden sposób zachwalać, ale te dwa żyją jak na razie. Nie są takie mocno najedzone, ale widać, że zasuta złapały i brzuszek mają. Nie mają dużego brzuszka, ale no na przeżycie na pewno im to wystarczy. No i teraz trzymajmy kciuki, że wszystko będzie super.
Nie z mojej winy młode pomarzły, bo jak widzicie, tu jest wszystko zabezpieczone. Teraz samica odgarnęła, ale tu miała słomą wszystko zawalone. No po prostu trochę zamiast tam w środku gniazda, to siedziała tu. No i młode tak nie za bardzo były, może mało sierści nadarła. A po prostu jak już troszeczkę wystarczyło 5 minut, czy 2 minuty nawet i było na minusie z 6, wystarczyło, żeby te młode trochę się oziębiły i już nie miały, jakby to powiedzieć, siły, żeby dojść do tego sutka. No i tak niestety pomarzły i zostały z 8 sztuk 2 sztuki. Naprawdę bardzo bym się cieszył, jakby te dwie sztuki chociaż przeżyły po tej samiczce. Bo naprawdę bardzo fajne są, fajne kolorki. No i nie będę zaglądał, nie będę ich stresował. Czekamy do następnego tygodnia, zobaczymy. No zobaczymy, co z tego będzie, bo młody tydzień różnicy to już trochę za dużo jest. Niby do tygodnia różnicy to może być, ale w przypadku, gdy tych młodych samica ma 5, to się dorzuci, to wiadomo, że do tego suta dotrą. No a tu jak jest 8 sztuk, tyle jest sutków, jeszcze dwa dorzucone, jakby to były większe. One takie malutkie są, gdzieś tego rozmiaru, malutkie naprawdę. No i że się dostały do tego sutka, no to naprawdę jestem pod wrażeniem i trzymam bardzo szeroko kciuki, że się wszystko uda. No i mam nadzieję, że wy też kibicujecie, żeby się nam udało wszystko i żeby te dwa młode przeżyły. Oczywiście samiczka sama była w szoku, co ją wtedy odgrzewałem młode, no to już ich nie chciała karmić, bo może też i poczuła mój zapach, chciała je gryźć, no ale nie mogłem ich zostawić na pastwę losu w tym gnieździe, bo cały czas coraz bardziej się chłodne robiły i było wiadomo, że na pewno nie przeżyją i musiałem je odgrzać, musiałem jakiś krok podjąć. No i co, samiczka z racji tego, że miała tą ruję poporodową, no to wykorzystałem to i wczoraj była później po południu dopuszczona do samca. Samica co samca ujeżdża. I całą noc sobie u niego siedziała, bo się nie gryzły. Dzisiaj rano, z samego rana ją wypuściłem od niego i miejmy nadzieję, że się zakociła, że chociaż te mrozy troszkę nam opadną, bo teraz do końca lutego będzie się tak, jak patrzyłem w pogodę, no dalekodniową. Oczywiście pogodzie się nie wierzy do ostatniego dnia, bo zawsze może się wszystko zmienić, ale no ogólnie tak pokazują, że do tych minus 10 w nocy to zawsze będzie, a w dzień tak minus 3, minus 6, zależy. Tak więc no mam nadzieję, że za ten miesiąc już będzie o wiele cieplej. No i te młode, jak będzie się kociła, to przeżyją. No. Do ostatniej chwili trzymałem kciuki, że wszystko będzie super, no ale jak wiemy z życia, nie zawsze tak się udaje. U mnie ten rok jest pechowy. Z czterech samic, które zakociłem, została tylko jedna szczęśliwie wykocona. No i z tego drugiego wykotu te dwa, miejmy nadzieję, że przeżyją.
No i co tutaj? Samica, widzicie, nie ma Kalifornii. Po wykocie oczywiście, co te młode się zmarnowały. No to niestety samica prawdopodobnie przy kupnie, co już wam chyba też wspomniałem, przy kupnie nie zauważyłem, że miała parchy trochę na uszach. No i posmarowałem jej. No i niestety za dużo to nie dało. Za dużo nie dało. No i po wykocie, do 3 dni tak chyba po wykocie, naprawdę strasznie zaczęła chudnąć, nic się z nią nie dało zrobić. No niestety musieliśmy ją uśpić. Do jedzenia się nie nadawała, no bo nie wiadomo, czy to jakiejś choroby nie miała, że straszliwie... To nie jest tak, że jak samica po wykocie, wiadomo, zawsze schudnie, ale u niej z dnia na dzień coraz więcej kości było widać. Nie chciała za dużo jeść i nie dało już się po prostu jej uratować. Już się konsultowałem tu z niektórymi i po prostu nie dało jej się uratować. No i dla jej przypadku najlepszym przypadkiem, żeby się nie męczyła, było jej uśpienie. No i niestety, na obiad też nie poszła, bo nie wiadomo, czy jakiejś choroby pasożyta nie miała. No niestety czasami tak się dzieje. Tak więc pamiętajcie, że jak zawsze kupujecie króliki, to uważnie sprawdźcie uszy, czy nie mają kości biodrowych chudych. No bo jeśli będą miały, to jest taka możliwość, że na coś chorują. No i druga sytuacja, nie ma również tej czarnej. Niektórzy będą może źli, ale no wczoraj już poszła na obiad, nie okociła się. Sprawdzałem wtedy prawdopodobnie, co było u weterynarza i co jej tego guza zszywał, to musiała poronić albo i przed weterynarzem jeszcze i młode zjeść. Nie zauważyłem, bo było tylko trochę ślady krwi na słomie. No i co? Do zakocenia się ona nie dawała, no bo miała szwy wiecie gdzie. No i do zakocenia już się ona nie nadawała, nawet jakby się miała zakocić, to by później cierpiała. No i nie chciałem też tego. No i będzie na obiad, no. Taka kolej rzeczy. Niektórzy mówią, czemu zabijasz zwierzęta, to są przyjaciele. Słuchajcie, nie mam, jakbym miał wszystkich tych zwierząt trzymać, jakby wszyscy po kolei hodowcy mieli każde zwierzę trzymać, też sprzedawać, to w końcu by brakło miejsca na świecie do tych zwierząt. Takie jest przeznaczenie, człowiek zjada mięso, no i te zwierzęta oczywiście idą na mięso. Staram się, jak mam jakieś młode, je sprzedawać, rzadko kiedy zostawiam sobie do uboju, chyba że tam rodzinie. A tak to sprzedaję te młode i co się z nimi dzieje, tego nie wiem, no. No taki jest łańcuch pokarmowy. Żeby przeżyć, trzeba zjadać mięso. Niektórzy tymi wegetarianami są coś tam. Jak chcecie być wegetarianami, to bądźcie, ale no też nie mówcie, że nie można jeść mięsa, no bo taka jest kolej rzeczy, że człowiek zjada mięso. Ci, co są już tacy hodowcy, co mają też zwierzęta, no to będą wiedzieli, o co chodzi, bo no nie ma to jak króliczek czy kurka, kaczka ze swojego chowu niż z tego sklepu. Tamte kaczki rosną kilka tygodni, a u nas kilka miesięcy, tak więc no nie ma co porównywać tego mięsa do siebie. Tak więc ja wolę od czasu do czasu spożyć jakiegoś swojego koguta albo kaczkę na rosół, niż kupować ze sklepu. Aktualnie jak teraz co niedziela to mamy tylko ze swojego uboju rosół, kaczkę czy też koguta.
Nie to, że one są kilkatygodniowe, one na własnej paszy rosną. Jak widzicie nawet po królikach, nie szybko one nie przybywają na wadze, bo ja je staram się naturalnie karmić. Widzicie, dzisiaj akurat dostały o buraka czerwonego, tego nawet nie zaczęły chrupać, ale któryś tutaj był. O, widzicie, tam jeszcze nie dokończyły. Sobie chrupią, siana zaraz właśnie dostaną. Te już, o, patrzcie, zjadły. Zostawiały tylko jednego buraka i widzicie, dostają buraka, zboże własnej produkcji, siano z własnej produkcji. Raz na jakiś czas, raz na 2 tygodnie, 3 tygodnie, kawałek chleba czy też suchej bułki. No żeby była taka urozmaicenie diety. Niektórzy mówią, że tego królikom się nie daje, bo coś tam je zapycha. Jak nie chcecie dawać, to nie dajcie, ale nie zmuszajcie też innych, żeby tego nie dawali. Każdy hoduje swoje zwierzęta jak chce, mają dobrobyt. Sucho mają, najważniejsze, że mają sucho, nie mają mokro, mają jedzenia pod dostatkiem. No, tak więc tyle chyba, co bym chciał powiedzieć. U mnie widzicie, króliki nie są płoche, nie są jakieś tam dzikie. Ja staram się kilka razy dziennie do nich przychodzić, o, pogłaskać je trochę, żeby nie były dzikie, bo jakby były dzikie, to by na koniec klatki zwiały i by nie dało się ich dotknąć. Jakby się mnie bało, oczywiście, jakbym im jakąś krzywdę robił, one wiedzą, że ich nie bije, czy coś w tym stylu. No i zawsze przychodzą, no tak jak widzicie, nawet capa czy konie z chęcią przychodzą, a u niektórych te kozy uciekają, bo się po prostu swojego pana boją. Oczywiście nie narzucam, że tam ktoś pod żadnym pozorem, że bije zwierzęta czy coś w tym stylu, ale chciałbym po prostu powiedzieć, że właśnie ja hoduję tak zwierzęta, że chciałbym, żeby one były miłe do mnie, tak jak ja do nich jestem miły. I dlatego nie robię im żadnej krzywdy, coś takiego, jestem do nich miły, żeby one też się do mnie odwdzięczyły w ten sposób i się mnie nie bały, nie gryzły, nie kopały, coś w tym stylu. Trochę się zagalopowałem z tym filmem, trochę za długi, miał być tylko taki krótki. No i co, te młode również sprzedam. Niektórzy mówią, jak może sprzedawać takie króliki? No słuchajcie, jakbym miał tyle tych królików trzymać, to bym w końcu z własnymi kosztami się nawet nie policzył, ile one zjedzą. A po drugie by mi brakło miejsca w końcu do nich, bo sami wiecie, jeśli macie jakieś króliki, nie mówię o osobach, które mają jednego, dwa króliki w domu, bo to jest w ogóle inna sytuacja. To są zwierzęta, jakby to powiedzieć, takie domowe, a to są zwierzęta hodowlane. Niektórzy mówią, że... Dobrze, jeszcze trochę pobrnijmy w ten temat. Niektórzy mówią, że nie można królików trzymać na dworze, jak to tak można, trzeba je w ciepłym miejscu trzymać. No i teraz dla tych osób, no słuchajcie, jeśli wy chcecie hodować sobie w domu, to są już taki królik jest jako zwierzę domowe i on jest przyzwyczajony do domu, a jakby się teraz takie króliki wzięło do domu, to im by było naprawdę źle, bo są przyzwyczajone do niskich temperatur, dobrze się z tym czują, nie jest im zimno, mają się gdzie skryć, a w takim domu jak jest koło 20-25 stopni, to po prostu było im by za gorąco i jak nie są do tego przyzwyczajone, to by mogły się nawet zagotować. Tak więc no, zwierzęta hodowlane to są zwierzęta hodowlane, są na dworze, nie w domu. Zwierzęta domowe swoją drogą, kto chce. Nawet ja tam przecież się w to nie wtrącam, może się nawet mieć słonia w domu, mnie to nie interesuje. Ja wam tylko mówię, jak ja mam, jakie mam zwierzęta.
A po drugie w domu nie mogę trzymać, bo też mama jest alergikiem i prawdopodobnie siostra. Ja tak mniej więcej pomiędzy, jak kiedyś inkubowałem kaczki w domu, to miałem później trochę bóle zatok i coś w tym stylu, tak więc też za długo w domu nie mogę trzymać, na dworze jak najbardziej. Tak więc no jakbym nawet chciał, to do domu nie można zwierząt. A swoją drogą zwierzęta hodowlane są po to, żeby były na dworze, a nie w domu. Dobrze, już jest uhuhu, ale odcinka będziecie mieli. Tak więc ja już nie przedłużam, zamknę klatkę. O! Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jak widzicie, przerwa nie była długa, chciałem sobie tylko te 2-3 dni, góra 4 odpocząć, żeby mieć trochę siły i pomysłów na dalsze nagrywanie. Już od dzisiejszego odcinka kolejne filmy pojawiają się znowu codziennie. Zobaczymy znów, do kiedy uda nam się to zrobić, do kiedy nie skończą mi się pomysły na filmy. No co mogę wam dodać, jeśli bym prowadził kanał gamingowy czy jakieś vlogi, to wiadomo, że takie osoby to mogą codziennie nagrywać, bo cały czas coś innego, a u zwierząt nie da się cały rok coś w tym stylu nagrywać codziennych filmów, bo w końcu to każdemu się znudzi, no codziennie pokazywać te same zwierzęta, to samo o nich mówić. Jeśli nie ma żadnych zmian, no to po co to nagrywać, jeśli ludzie wiedzą, co się u nich dzieje. Tak więc no nie da się cały czas nagrywać codziennych filmów przy zwierzętach, sami o tym wiecie, jeśli macie jakiś kanał, czy też oglądacie te kanały o zwierzętach. Mało kanałów o zwierzętach nagrywa filmy codziennie, no bo no nie ma o czym za bardzo nagrywać. Ja dla was właśnie chciałem te miesięczne, codzienne filmy nagrywać. No i co właśnie teraz też trochę sobie nagramy, żebyście po prostu mieli co oglądać. No i widzę, że dzięki moim staraniom to też dużo nowych widzów przychodzi. Tak więc jeśli jesteś nowym widzem, serdecznie Ciebie pozdrawiam. I ja już nie będę przedłużał tego filmu. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich ciepło. Jeśli cieszycie się z powrotu hodowli zwierząt na YouTube po 3 czy tam 4 dniach, nie wiem kiedy to wrzucę. Dzisiaj jest chyba 10, jak to nagrywam. Tak więc ja może to... Dzisiaj jest środa, tak więc może w czwartek wrzucę już film, albo na piątek nagram sobie jeszcze jeden. Tak więc jeśli cieszycie się z powrotu, no to napiszcie na przykład hashtag super, czy coś w tym stylu, czy hashtag powrót hodowli, coś takiego. Jeśli jesteście do tego momentu dotarliście, możecie napisać taki hashtag. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam was jeszcze raz ciepło. Trzymajcie się, nie chorujcie, bądźcie zdrowi, no i cześć. Ło, zapie. O ile jeszcze chciałem coś dodać, jeśli jeszcze nie jesteście na naszej grupie facebookowej Fani Zwierząt, Hodowli Zwierząt, to śmiało na niego zapraszam, link do grupy macie w opisie. A jeśli nie macie linku, no to tak jak powiedziałem nazwę, wpiszcie sobie na Facebooku Fani Zwierząt, Hodowli Zwierząt i zawsze was dodamy. Możecie tam wysyłać swoje posty, zdjęcia swoich zwierząt, zapytania o zwierzęta. Jeśli czegoś nie wiecie, chcecie się doinformować, to śmiało możecie na tej grupie o tym pisać. Każdy jest mile widziany, tak więc trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, no i cześć.